Cześć, witam Was na moim kanale. Dzisiaj miałem nieco inny plan na film, ponieważ udało mi się zbudować team z podwójnym emikiem, Team Unkillable, wykorzystujący skracanie cooldownów przez niego. No ale Plarium tutaj troszkę pozmieniało mi plany, tamten film pewnie będzie jutro. A dzisiaj pomówimy o tym, co znajduje się w nowym patchu, ponieważ są niespodzianki. Są niespodzianki poza tym, o czym już nas poinformowali. Dołożyli jeszcze coś innego, plus będzie chyba 8 nowych czempionów, także przyjrzymy się temu, kto trafi do gry. Zatem zapraszam Was na film. No i widzimy highlightsy tego update'u, najważniejsze rzeczy i już na początek widzimy pierwszą tą niespodziankę, o której mówiłem. Wiedzieliśmy, że będzie wprowadzony Epic Empowerment, ale na tej mapie drogowej, którą nam pokazali, było to na drugim miejscu i byliśmy przekonani, że będzie to gdzieś w przyszłości, ponieważ powiedzieli nam ok, improvementy do tawerny będą już w następnym patchu, ale nic nie wspomnieli o tym, że będzie też Epic Empowerment. Więc to też trafi do gry i powiem Wam, że wygląda to lepiej, niż się spodziewałem. Tak, ja nie mam dostępu do serweru testowego. Jeżeli chcecie, żebym tam miał, to subskrybujcie mój kanał, bo potrzebuję 8000 subskrypcji i wtedy będę miał ten dostęp. Póki co niestety nie, więc mamy to, co mamy. W każdym razie, jeśli chodzi o staty, jakie dostaniemy, ja się spodziewałem, że może to wyglądać tak, że o połowę obetną te bonusy, które dostają legendy, ale jest dużo lepiej, ponieważ niektóre staty się w ogóle nie zmieniły, tak jak na przykład atak, HP czy defense. Tak samo jak w przypadku legend, to będzie plus 40% statów. Bardzo będzie to fajny wzrost statów, głównie defensywnych, ale też ataku. Później, jeśli chodzi o speed, legendy dostają 15 punktów, epiki dostaną plus 10 speedu, plus 10 punktów speedu, więc fajny wzrost. Jeśli chodzi o Accuracy Resistance, to będzie plus 40 punktów. W przypadku legend to jest 55. No i o połowę obcięli crit rate i crit damage. Crit rate to będzie plus 5%, crit damage plus 15, o ile dobrze pamiętam, dodatkowo. Więc całkiem, całkiem dobrze to wygląda. Cała mechanika wygląda dokładnie tak samo. Potrzebujemy 4, mamy 4 poziomy empowermentu, więc potrzebujemy 4 kopie danego epika, żeby go w pełni wymaksować. Później widzimy, mamy te improvementy do tawerny. To już wszystko omawiałem. Te screenshoty już były, już Wam pokazywałem wcześniej, więc to sobie pominiemy. Spojrzymy sobie na to dokładnie, jak nowy patch wejdzie do gry, co powinno nastąpić w tym tygodniu. Więc mamy tak, kolejne rzeczy. Nowa ranga będzie w klanach, będzie tutaj lieutenant, który będzie czymś pomiędzy szefem a zastępcami. O ile dobrze czytam. I tutaj ta ranga też będzie mogła wysyłać zaproszenia dla nowych graczy. No i ilość zastępców zostanie zwiększona do 5. Teraz chyba mamy dwójkę. No więc taka zmiana. Tutaj jakieś mamy zmiany, tak, user interface. Newsy zostaną podzielone na dwa taby. Featured News i General News. Ok, mało znaczące. No i mamy tutaj rebalans dwóch czempionów, tak, to jest Claidna i Hakorn Smashlord, o tym też już mówiliśmy, ale mamy nowych czempionów, więc teraz omówmy sobie nowych czempionów. No i tutaj pamiętajmy o tym, że nowa fuzja to będzie klasyczna fuzja, czyli będziemy mieć epika lub epików, których trzeba będzie zdobyć, podlewelować, wrzucić na 4 gwiazdki, ascendować i rarki i z tego zrobić epików, 4 sztuki, tych epików też levelować na 5 gwiazdek, ascendować i dopiero możemy z tego zrobić legendę, więc w tych czempionach, których tutaj mamy, mamy epika, mamy rarkę, więc nawet więcej niż jednego epika mamy, więc tu nie, jednego epika chyba też. Więc prawdopodobnie to będą czempioni potrzebni do fuzji. Na początek Epic Arwid Quivergrass, to jest Epic z Affinity Force typu atak i to jest Sylvan Watcher. I to jest, z tego co widzę, jedyny Epic, więc prawdopodobnie czterech takich epików będzie potrzebnych do zrobienia fuzji Force, więc od razu się upewnijcie, że macie odpowiednią ilość potionów, jeżeli nie, to musicie je sobie dofarmić. No i zobaczmy na najważniejsze, czy jest to dobry champion. I tak, na A1 atakuje jednego przeciwnika, mamy 50% szans na kradzież losowego buffu z celu. Książkami zwiększamy tylko obrażenia, ok, bez szału. A2 atakuje wszystkich przeciwników, przed atakiem usuwa debuffy z tego czempiona, więc nie ma znaczenia, czy będzie miała decrease attack, decrease crit rate, decrease crit damage, ona to z siebie wszystko usunie i potem zaatakuje z pełną mocą. I mamy po wyksiążkowaniu 100% szans na usunięcie losowego buffu z przeciwników. I tutaj mamy ile? 3 tury cooldownu po wyksiążkowaniu. No okej, na pierwszy rzut oka nie wygląda to jakoś fantastycznie. To jest nuker, więc oczywiście pytanie, jak mocno będzie uderzać. No i potem mamy A3, atakuje tutaj jednego przeciwnika, obrażenia rosną o 30%, jeżeli nie ma na sobie aktywnych debuffów. No więc potem jak użyję tego A2, Usunie z siebie debuffy, no to potem oczywiście, jeżeli w międzyczasie nic nie zarobi, to będzie mogła mocniej uderzyć A3. Ignoruje Unkillable, jeżeli nie ma na sobie też żadnych debuffów. Ok. Pytanie, jak mocno tutaj uderzę. Mamy ile? 4 tury cooldownu po wyksiążkowaniu. Mamy jeszcze passive. Jej accuracy wzrasta o 50 punktów, jeżeli nie ma na sobie aktywnych buffów. I do czego ona potrzebuje accuracy? Do usunięcia buffu i do kradzieży buffów. Jeżeli będziemy ją traktować jako nukera, to ja nie wiem, czy ktoś będzie sobie zawracał głowę accuracy. U niej i jeszcze mamy aurę, zwiększa atak, ale tylko w Faction Crypts o 30%. Generalnie na pierwszy rzut oka wygląda bardzo przeciętnie. To jest epic, więc nie spodziewam się, żeby to był jakiś piekielnie mocno atakujący champion. Więc patrząc na fuzję, a na tego czempiona, to raczej nie widzę, żeby ktoś wybierał Arwid ponad fuzję, bo to też przy klasycznej fuzji na to trzeba patrzeć. Mieliśmy taki przypadek, kiedy był Zygmunt fuzją. To jest przyzwoita legenda, ale bez szału. Za to jednym z epików tamtej fuzji była Demytha. I wiele osób poszło po Demythę, a nie robiło fuzji. Tutaj nie widzę, żeby coś takiego miało mieć miejsce. No więc to jest Epic. No i mamy rarkę Therix the Restless. Niestety to jest rarka Void. Być może w ten weekend będą podwójne szanse na Ancient Shard, aczkolwiek w dzisiejszych czasach to nie jest nic pewnego, bo wiemy, że Plarium już nie trzyma się stałego rozkładu, lubi tutaj zaskakiwać. Więc gdyby to było to rarka normalna Affinity, no to przy podwójnych szansach na Ancient Shardy byłaby spora szansa, że jakaś może gdzieś wpadnie. Oczywiście Epic ciągle może wpaść, no ale to już nie ma znaczenia, czy to będą Sacredy, czy Ancient Shardy, to Epic może wpaść. No ale zobaczmy, co tutaj mamy. Na A1 atakuje jednego przeciwnika i mamy mały increase accuracy na siebie na dwie tury. Ok, nic rewelacyjnego. Na 2 mamy atak AoE, 75% szans na wrzucenie prowoku na jedną turę, jak na rarkę, 3 tury cooldownu, 75% na AoE. Jest to naprawdę solidny ruch. No i mamy jeszcze, nie, to nie jest passive, to jest A3. Umieszcza mały strengthen na wszystkich na dwie tury, a na sobie kontratak 3 tury cooldownu, więc generalnie jak na rarkę przyzwoicie wygląda na Faction Wars. Myślę, że na Faction Wars się może przydać, gdzieś tam powiedzmy na wczesnym Doom Tower, gdzie jak ktoś nie ma lepszego czempiona do Provoke na Magma Dragona, to też może być użyteczna. Okay, ale generalnie bez jakichś jakichś rewelacji. No i to tyle. Teraz przejdźmy do mityków i do legend, ponieważ w grze pojawi się Galeus Bloodcrest i to będzie kogut. To będzie kogut, zobaczmy, co on ma. To jest Mythic Defense za Skinwalkersów na A1 w podstawowej formie. Umieszcza decrease speed na dwie tury. Kiedy kontratakuje, obrażenia zadawane przez tą. Okej. To jest ciekawe. Jeżeli będzie kontratakować, to obrażenia tego skilla będą oparte na defensie i na max HP przeciwnika. No to może być naprawdę potężne uderzenie, ale to jest tylko jeżeli będzie kontratakować. Nie, normalnie jego skille są oparte na defensie, a tutaj będzie i defense, i max HP przy kontratakach. A2 mamy atak AoE, umieszcza provoke na jedną turę, jeżeli atakujemy bossa, to na dwie tury. No na hydrze to może być na pewno bardzo przydatne. Umieszcza Unkillable na sobie na jedną turę i kontratak na sobie na dwie tury przy trzyturowym cooldownie, więc no bardzo fajna synergia z tym A1 na PvE. I tutaj mamy A3, w pełni odnawia zniszczone max HP, dodatkowo umieszcza Revive from Death i Increase Defense na wszystkich na dwie tury, trzy tury cooldownu po wyksiążkowaniu, więc no ta forma na hydrę będzie na pewno przydatna. Decrease Speed jest bardzo mocnym uderzeniem, bardzo przydatne. Provoke też się przyda do kontrolowania. Unkillable, ach, no Unkillable i kontratak na hydrę już jest gorzej. Trzeba będzie go zrobić z wysokim resistance'em. To na pewno, bo jak te debuffy zostaną skradzione, będziemy w poważnych kłopotach. I tutaj mamy pasyw, odbija połowę obrażeń, jakie on otrzymuje od atakującego. Jeżeli to jest boss, to odbija 100% obrażeń. I leczy go o 50% zadanych obrażeń. Znaczy, mam nadzieję, że to zakodowali dobrze, bo skoro odbije 100%, to on nie otrzyma żadnych obrażeń. Mam nadzieję, że zakodowali to mądrze, także to jest o 100%. Jest to źle opisany skill, bo on nie otrzyma obrażeń. Że to będzie o 100% obrażeń, które mógłby otrzymać, bo skoro odbija wszystko, no chyba że to działa tak, że odbija, ale nie otrzyma. Nie, dobra, nie wchodźmy w to, nie wchodźmy. Mam nadzieję, że to zakodowali dobrze. I aura zwiększa defense we wszystkich miejscach o 35%. Przyzwoita ta pierwsza, podoba mi się ta pierwsza forma, teraz druga. Na A1 atakuje jednego przeciwnika, ma dodatkowe uderzenie na przeciwnikach pod wpływem Decrease Defense. Na wszystkich przeciwnikach, którzy mają Decrease Defense na sobie. Ok, czyli dużo kontrataków tutaj może być. Jeżeli Jeżeli będzie kontratakował, to pomyślmy sobie na hydrze, będzie, przez to, że jest to atak pojedynczy, to będzie omijał te pasywy redukujące ataki AoE. Na A2 mamy atak AoE, przed atakiem umieszcza duży decrease defense na dwie tury. Obrażenia rosną o 10% za każdego przeciwnika pod wpływem decrease defense. Aha, dobra, przed atakiem to robi, więc okej, mocno będzie mógł zwiększyć swoje obrażenia tutaj. Dodatkowo kradnie 20% turn meter z każdego przeciwnika. 20% z każdego przeciwnika. Bardzo szybko będzie wracać do tego skillu. Są tylko 3 tury cooldownu, bo i będzie bardzo często wracać do tego Decrease Defense. A2. Ponownie mamy atak AoE. Obrażenia rosną o 15% za każdy buff na celu. Obniża czas trwania buffów na przeciwnikach o dwie tury. 4 tury cooldownu. To może być bardzo fajny skill na obecną arenę, gdzie jest polimorf, więc mamy dużo buffów przez to. On dzięki temu będzie zyskiwał na mocy, plus będzie obniżał czas trwania, co nie aktywuje polimorfu. To jest fajny skill, może być na arenę, jeżeli będzie jeszcze mocno uderzać. No i mamy pasyw. Przeciwnicy pod wpływem Decrease Defense nie mogą wrzucać debuffów do kontroli przeciwnika na tego czempiona. Resetuje cooldown jego A2 tutaj, jeżeli zabije kogoś pod wpływem Decrease Defense tym skillem. Ok, czyli nie dość, że będzie bardzo wracał szybko do tego skillu, bo kradnie, to jeszcze jeżeli kogoś zabije, to będzie to aktywne drugi raz. Ok. Resetuje cooldown jego drugiego ataku AoE, jeżeli kogoś zabije pod wpływem Decrease Defense. Kto ma na sobie Decrease Defense. Ok, więc bardzo szybko będzie jeszcze wracał do tych skillów. No i na koniec aura zwiększa defense we wszystkich miejscach o 35%. Podoba mi się ten champion, fajnie jest zaprojektowany. Ma to wszystko sens, działa to fajnie razem. Jeżeli jeszcze będzie mocno uderzać, będziemy mieć naprawdę fajnego mityka. Dobra, no ale przejdźmy dalej. Legenda Dune Lord Gregor. Grzesiu trafia i to jest kolejny champion z Faction Unity skillem, tym razem do barbarzyńców. Jest to Defense Force. Na A1 atakuje jednego przeciwnika, 50% szans na wrzucenie Provoke na jedną turę, na A2 mamy atak AoE i obniża czas trwania buffów o jedną turę przeciwników i wydłuża czas trwania naszych buffów o jedną turę. Fajny skill. Dodatkowo wrzuca shield na wszystkich na dwie tury wysokości 20% jego max HP. Szkoda, że to jest max HP, skoro on jest czempionem defense.
No ale idziemy dalej. No i tu już mamy te skille Unity. Podstawowo umieszcza Increase Attack i Increase Accuracy na wszystkich na dwie tury. Ile mamy? Cztery tury cooldownu, dosyć długiej. No i potem ten Unity skill. Jeżeli mamy jednego jeszcze barbarzyńcę, to obniża cooldown wszystkich skillów poza sobą o jedną turę. Miło. Przy dwóch dodatkowo zwiększy turn meter o 20%. Przy trzech mamy doaktywuje Instant Turn, czyli champion z najwyższym crit damage z miejsca się ruszy. Tutaj to nie jest napisane, że to musi być ten z barbarzyńców. Mam nadzieję, że to jest dobrze opisane. Czyli w tym momencie dobieramy do takiego teamu Mega Nukera i jak tego użyję, to automatycznie się ten champion ruszy i dostanie Increase Attack. No, może być to naprawdę fajne. No i mamy passive. Kiedy zaatakowany, mamy 20% szans na umieszczenie provoke na atakującego na jedną turę. To się dzieje raz na uderzenie, czyli jak ktoś uderza parę razy, no to mocno rosną szanse na to, że dostanie provoke. A potem jak dostanie provoke, to oczywiście będzie go ponownie atakować i znowu może zostać. Więc no, taki <laughs> champion może być stale wyeliminowany z walki. No i Unity. Jeżeli mamy jednego czempiona, nasi czempioni zadają 25% więcej obrażeń czy przeciwnikom, którzy są kontrolowani w jakiś sposób. Ok, czyli no jak on będzie wrzucał provoke, no to ten czempion jeszcze będzie miał tutaj dodatkowe problemy. A przy dwóch nasi czempioni ignorują połowę rezystansu, kiedy wrzucają jakąś kontrolę. A przypominam, że mamy Armanza w tym teamie, w tej frakcji. Więc jak on będzie wrzucał stun, no to połowę mniej rezystansu do tego będzie jeszcze potrzebował. Accuracy, przepraszam. W przypadku trzech, kiedy kontratakują nasi czempioni, debuffy umieszczane przez ich skille nie mogą być rezystowane albo blokowane. Przy kontrataku więc mówimy tutaj tylko o A1. W tej frakcji jest Walkiria, więc łącząc to z A1 nie zablokują nam w żaden sposób, nie zablokują ani nie rezystują naszych debuffów z A1, więc bardzo ciekawy champion. No i mamy aurę, zwiększa defense we wszystkich walkach, miejscach o 25%. Dla barbarzyńców dodatkowo zwiększa jeszcze accuracy. No naprawdę solidnie, solidnie wygląda. Dajcie znać, co o nim myślicie. Idziemy dalej. Mamy nową legendę Void, Senna Amberheart. Legenda Void w Dwarfsach, support. No i zobaczmy, co ona ma. Na A1 atakuje jednego przeciwnika i mamy tutaj 60% szans na aktywowanie Continuous Heal na każdym naszym czempionie. Ok.
Przyzwoicie, przyzwoicie. A2 wrzuca duży increase speed na nas i dwa razy continuous heal na dwie tury. Dodatkowo napełnia turn meter wszystkich naszych czempionów o 20%. 3 tury cooldownu. Increase speed, dużo leczenia, który potem może aktywować przyzwoity skill. I Edge of Death A3 wskrzesza wszystkie, daje im połowę turn meter i HP. Potem mamy tutaj Ally Attack. Mamy Ally Attack z czempionami, którzy zostali wskrzeszeni i wszyscy atakują przeciwnika z najniższym HP. I wszyscy oczywiście użyją swojego A1. No, jakiś dziwny ten skill. I mamy jeszcze passive. Za każdym razem, kiedy Continuous Heal jest aktywowany, napełnia turn meter wszystkich naszych czempionów o 5%. Na początku jej tury zwiększa czas trwania działania Continuous Heal u jednego tylko czempiona poza sobą o jedną turę. Szkoda, że tylko u jednego. A więc to jest przyzwoity healer. Czy jest taki super void? Niekoniecznie jakiś super void, ale wygląda to całkiem dobrze. Na koniec jeszcze jest aura. Zwiększa speed we wszystkich miejscach o 19%. No na pewno na arenie będzie przydatna z tym swoim A2. Dużo leczenia, revive. Ok, całkiem ok. Giath the Truth Shield. Truth Shield. Legenda Magic Defense z Knight Revenant. No i zobaczmy, co my tutaj mamy. To jest chyba... A nie, jeszcze jest dużo tych czempionów tym razem. Atakuje jednego przeciwnika. Mamy dodatkowe uderzenia na przeciwnika, którzy mają decrease crit rate i decrease crit damage umieszczony przez nią. No więc wiemy, co ona już będzie umieszczać, aczkolwiek te dwa buffy są bardzo mało popularne. To dodatkowe uderzenie jest zawsze normalne, ale będzie ignorować połowę defensu przeciwnika. Dodatkowo wrzuca Increase Defense na siebie na dwie tury. Szkoda, że nie robi tego przed atakiem, tylko po. No okej. Zobaczymy, jak to dalej wygląda. A2 mamy atak AoE przed atakiem. Wydłuża czas trwania wszystkich buffów o jedną turę. Fajnie. Obrażenia rosną o 5% za każdy buff, który został wydłużony. Oj, to nie ma tutaj limitu opisanego, tak? Czasem mamy, że może zwiększyć do 30%, do 100%. Tutaj nie ma limitu. Oj, więc no, jeżeli połączymy ją na arenie na przykład z taką Siphi, no to mamy na każdym czempionie po 3 buffy. Wydłuży wszystko, to mamy już wzrost o 60%.
Na arenie. To może naprawdę mocno uderzać. Idziemy dalej. Umieszcza Reflect, 30% Reflect Damage na wszystkich na dwie tury. Dodatkowo Ally Protection na wszystkich poza sobą. Dodatkowo wrzuca Strengthen Increase Resistance na siebie na dwie tury. Trzy tury cooldownu. Ok. Przejdźmy jeszcze do pasywu, bo tutaj, bo wcześniej nie było Decrease Crit Rate, Decrease Crit Damage, więc zobaczmy tutaj. Za każdym razem na pasywie, kiedy champion pod wpływem Reflect Damage jest zaatakowany, umieszcza Decrease Crit Rate i Decrease Crit Damage na atakującym na dwie tury i tego nie można rezystować. Ok, teraz to połączenie mi się dużo bardziej podoba z A1. Skoro nie może rezystować, to nie potrzebuje accuracy, bo wcześniej nigdzie nie potrzebowała do tej pory accuracy, a wiedzieliśmy po jeden, że będzie musiała wrzucać dwa debuffy. Skoro nie może rezystować, duży, duży plus. Nie ma tutaj cooldownu, więc praktycznie przeciwnicy tak długo, jak będzie reflect damage na wszystkich, to tak długo będą mieli, w zasadzie cały czas będą mieli na sobie, no bo wrzuca na dwie tury te dwa debuffy. Reflect damage wrzuca na dwie tury przy trzyturowym cooldownie, więc w zasadzie cały czas będzie podwójnie atakować na swoim A1. Więc tutaj naprawdę może sporo obrażeń ładować z tego skilla. I od razu mi się ten champion Hydra podoba, ale mamy Ally Protection, wydłużenie czas trwania naszych buffów, obniżanie czas... Nie, tylko wydłuża czas trwania naszych buffów. Łączy to z A3, cały czas mamy Ally Protection, Reflect Damage. Ona będzie bardzo fajnym Mischief targetem, bo wrzuca na siebie dwa buffy, których nie będą mieli inni. Może fajne obrażenia dawać. Na Clan Bossa tak samo będzie przydatna z Ally Protection. No generalnie naprawdę fajnie się zapowiada champion. Mam nadzieję, że będzie jeszcze mocno uderzać. I mam jeszcze aurę, zwiększa defense we wszystkich miejscach o 25%. Ten champion mi się podoba, naprawdę mi się podoba. I na koniec Glaicad of the Meltwater. Legenda Force Support Sylwanów. No kolejny support w Sylwanach. Tam potrzebujemy troszkę innych jeszcze, czy tam supportów jest mnóstwo. To jest frakcja supportów. No i zobaczmy, co ten ma. Atakuje jednego przeciwnika dwa razy. Każde uderzenie ma ile 50% po wyksiążkowaniu na wrzucenie freezu na jedną turę. Jeżeli cel ma małe HP od 50% w dół, nie można tego wtedy rezystować. Ok, A2 umieszcza increase attack na wszystkich na dwie tury i mamy po wyksiążkowaniu 100% szans na wrzucenie Perfect Veila na wszystkich poza nim na dwie tury. Dodatkowo napełnia turn meter wszystkich o 15%, 4 tury cooldownu. Fajnie. Kolejny champion z Perfect Veil na AoE. Potrzebujemy takich czempionów, nie ma ich zbyt wielu w grze, więc fajnie, że jest kolejny.
Dodatkowo rzuca Increase Attack. Super. Podoba mi się. A3 wskrzesza wszystkich czempionów, daje im 40% HP i tylko 20%. Ok, wskrzesza wszystkich, ale mało statów daje. Ale to nie wszystko, ponieważ dodatkowo daje nam 50% increase accuracy i 60% increase defense na wszystkich na 3 tury. I to się dzieje nawet, kiedy nie ma revive'u. To mi się bardziej podoba niż revive. Na 3 tury, 4 tury cooldownu. Jeżeli nikt nie został revivowany, to ma ekstra turę. Ok, skoro ma ekstra turę, to w takiej sytuacji a rzeczywisty turn meter do 6 tur, czyli 3 tury po wyksiążkowaniu, więc on, jeżeli nie robi revive'u, u wszystkich utrzyma increase accuracy, increase defense. Ma fajny, fajny skill to jest. No i mamy jeszcze passive. Czempioni pod wpływem Perfect Veil zadają więcej obrażeń o 10%. Jeżeli Perfect Veil jest przez niego umieszczony, zadają 10% więcej obrażeń przeciwnikom pod wpływem Veil albo Perfect Veil. To jest bardzo sytuacyjne. Ale ta pierwsza część jest fajna. I mamy Aurę Increase Speed we wszystkich miejscach o 19%. To jest taki fajny na Clan Bossa, może być fajny na Clan Bossa, Increase Defense cały czas, Increase Accuracy przez cały czas będzie miał. A1, no tam się nie przyda, ale Increase Attack, Perfect Veil to na Hydrę bardziej. To jest taki dobry champion, taki ogólny support, tak bym go określił. No i na koniec jeszcze jest nasza fuzja. No tutaj wiemy, wybieraliśmy szybkie przypomnienie. Na A1 to będzie typu defense. Na A1 wrzucamy Provoke. 100% szans na bossach po wyksiążkowaniu. Na A2 atak AoE, 100% szans na decrease attack i wydłuża czas trwania buffów o jedną turę. Potem wrzuca shield, który jest proporcjonalny do ilości buffów, których czas został wydłużony. I tu widzimy, to będą 3 tury cooldownu. Ok, A3 umieszcza intercept na jednym celu, dwa razy, dwie sztuki interceptu. Przypominam, intercept blokuje debuffy do kontroli przeciwników. Do tego wrzuca increase defense i shield na wszystkich na dwie tury. Wartość shieldu jest proporcjonalna do jego defensu, a on ma naprawdę bardzo wysoki defense, prawie 1500 defensu, 3 tury cooldownu, no i passive, gdzie wrzuca na siebie kontratak cały czas i dodali mu aurę, zwiększa defense we wszystkich miejscach o 28%. Także naprawdę fajnie ten champion wygląda. Dajcie znać, czy będziecie go robić. Klasyczna fuzja startuje w czwartek. No i to tyle. No i to tyle. Nie przedłużam dłużej, bo już prawie pół godziny tutaj gadam. Powiedzcie tylko, który z tych championów Wam się najbardziej podoba. A ja już się żegnam. Mówi do Was Samael. Cześć.